Podsumowanie sportowego tygodnia, z tej strony Maiko, witam serdecznie, dawka wiadomości jak co tydzień, zaczynamy! Zawodnicy Meet Your Makers zostali zwycięzcami drugiego turnieju eliminacyjnego do M S jeden Katowice. Wygrana z Alsen Team pozwoli Lordowi i spółce trafić na teoretycznie słabszą drużynę w pierwszej rundzie finału polskich kwalifikacji. Z niego do etapu europejskiego awansuje dwójka najlepszych ekip z Polski. Pula nagród w turnieju, który zostanie rozegrany na Intel Extreme Masters World Championship Katowice, wynosi dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Po długim okresie czasu nieposiadania organizacji zawodnicy AGAiN w końcu znaleźli nowy dom. Mowa tu oczywiście o Virtus Pro. Polacy podpisali już kontrakty i w kolejnych zmaganiach będą występować w nowych barwach. Jednym z najważniejszych turniejów NEO i spółki będą finały M S jeden w Katowicach. Na E M S zaproszone zostały dwie drużyny spoza Europy, eBuyPower oraz Vox Eminor. Team Roccat świetnie radzi sobie w rozgrywkach League of Legends Championship Series. W ostatnich meczach Polacy ograli Supa, Hot Crew X D oraz Gambit Gaming. Obecnie mają na koncie pięć wygranych i tylko jedną porażkę. W następnym tygodniu Polacy będą walczyć z Fnatic o pierwsze miejsce w tabeli. Alliance po nieudanym początku w końcu rozpoczyna wygrywanie. Drugą kolejkę kończąc z wynikiem dwa do zera. Pierwsza wygrana z Millennium, a druga z Copenhagen Wolves. Millennium plasuje się aktualnie po przegranych grach z Alliance i Wilkami oraz jedną wygraną z S K Gaming na siódmej pozycji z bilansem dwa do pięciu. Zaraz za nimi jest ekipa Supa Hot Crew X D. Znamy pary ćwierćfinałowe na Intel Extreme Masters Sao Paulo w League of Legends. Zobaczymy tam osiem drużyn, które stoczą bój o ponad czterdzieści tysięcy dolarów. Zmierzą się one w drabince Single Elimination, a spotkania rozgrywane będą w systemie Best of Three. Organizacja Team Dignitas ogłosiła na swoim Twitterze, że ich dywizja League of Legends nie będzie w stanie uczestniczyć na I E M Sao Paulo. Powodem tego jest brak wiz, o które starali się zawodnicy. Ich miejsce zajęła drużyna Gamers dwa w składzie Socelote. Ostatnio informowałem was o Socke, który po prawie czterech latach współpracy opuścił Team Alternate. Wielokrotny triumfator E S L Pro Series Niemcy od teraz będzie grał w barwach X M G. Wraz z nim szeregi tej organizacji zasili osiemnastoletni francuski gracz Lil Bow, który dopiero stawia swoje pierwsze kroki na międzynarodowej scenie StarCraft dwa. Udało mu się awansować do W C S Premier League. W Tarnogórskim Centrum Kultury dobiegła końca pierwsza edycja turnieju LAN Tarnowskie Góry. Na Górny Śląsk jechały się sportowe twarze z całej Polski. Gracze rywalizowali w takie tytuły jak Counter Strike Global Offensive, League of Legends, StarCraft dwa czy FIFA. Event przyciągnął do T C K takich zawodników jak NEO, Snax, Paranoid, Dystar, M R N i wiele, wiele innych.
W rozgrywkach C S G O bez opóźnień wszystko przebiegło prawidłowo. Spośród dwunastu ekip do półfinału dotarły cztery drużyny. Cios versus Hypershots oraz Erodzinka versus No Mercy. W obu przypadkach dwa do zera i to Cios z Erodzinką zmierzyli się w wielkim finale. Tam również taki sam wynik jak w półfinałach, dwa do zera dla Cios i to oni wygrywają LAN Tarnowskie Góry w C S G O. Natomiast w League of Legends w wielkim finale spotkały się Mysie Pysie i Team How to Win. Pierwszą grę wygrało How to Win, Mysie Pysie odpowiedziało zwycięstwem w kolejnej i doszło do trzeciej rozgrywki, gdzie triumfatorem rozgrywek League of Legends na LAN Tarnowskie Góry zostało Team How to Win. W finale StarCraft dwa wielkich niespodzianek kto pojawi się w finale nie było. Tam spotkało się dwóch znanych graczy, Zerg Paranoid i Terran Dystar. Wynikiem trzy do jednego zwyciężył Marcin Dystar Wieczorek, wygrywając na platformie StarCraft dwa. FIFA czternaście to kolejny i ostatni tytuł, który grany był w Tarnowskich Górach w sobotę. Na pierwszym miejscu znalazł się Michał Sroka Srokor, zaraz za nim dwóch reprezentantów Alsen Team, Marcin M R N Szczes i Łukasz Luxer Kamiński.